Strzelaj.
Okay.
Powiedziałem strzelaj, najszybciej jak potrafisz.
Robin Hood, początek. W czwartek o dwudziestej drugiej trzydzieści.
Jeszcze raz.
Tylko w Canal Plus.
Paszport jest, telefon jest, portfel jest. Szykujemy się na Złombol.
Teraz to już nawet jest wpis na Wikipedii, co to jest Złombol. Największy rajd charytatywny w Europie.
Zawieź może wszystko? Coś się pali.
Nie mamy kluczyków.
Planujemy jak nigdy, wychodzi jak zawsze.
Scene C eight, take two.
Legenda francuskiej nowej fali. Filmowa rewolucjonistka i symbol artystycznej niezależności. Jej portret mogła stworzyć tylko jedna osoba. Ona sama. Warda według Agnes. Tylko w Canal Plus Dokument. Grożono ci kiedyś śmiercią? Tak, wraz z opisem, jak mnie potną na kawałki i co z nimi zrobię. Budząca największą grozę amerykańska krytyczka filmowa potrafiła zniszczyć filmy, wykazując bzdury, których inni nie zauważyli. Krytyczka, sztuka Pauline Kael. Tylko w Canal Plus Dokument. Przed nami dziewięćdziesiąta druga ceremonia rozdania Oscarów. Ale zanim poznasz tegorocznych zwycięzców, spędź weekend z filmami, które zdobyły lub były nominowane do tej najbardziej prestiżowej nagrody kina na świecie.
Chciałbym podziękować ludziom, dzięki którym tu jesteśmy. To był najlepszy czas w moim życiu. Niektórzy mówią, że jestem stuknięty, ale sztuce potrzeba trochę szaleństwa.
Wszyscy na ciebie patrzą, wszyscy! Straszna presja.
Teraz jestem twoja. Na wieki wieków.
Szef i ja sądzimy, że możesz tu coś zmienić. Tak długo, jak będę w stanie jeździć na desce, wszystko będzie super. Masz większe serce niż twoi doradcy. Jesteś legendą, Fred. Jestem. Królowa jest wyjątkową osobą.
Oscarowy weekend. W sobotę i niedzielę tylko w Canal Plus.
Strasznie się zasiedziałeś w tej bibliotece, tata. Tam jest tak długo otwarte? Piłeś.
Nie piłem.
No to powiedz Gibraltar.
Miszmasz, czyli Kogel Mogel trzy. Dziś o siedemnastej pięćdziesiąt. Tylko w Canal Plus. Jestem pod wrażeniem, jak mało bzdur przyniosłeś. No to nie bądź. To nie to, co myślisz. Gadżety na wesoło. Tylko w Canal Plus Dokument. Mój najgorszy dzień tutaj jest lepszy niż najlepszy, pracując dla kogoś innego. Już za chwilę garażowe historie w Canal Plus Dokument.